No dobra. No to nagrywamy kolejny film z serii Rozumieć czy zakuwać na pamięć bez zrozumienia. Bo najczęściej jest tak, że jak coś rozumiemy, to nie ma konieczności zakuwania, bo przypominając sobie, o co chodzi w danym zjawisku, automatycznie albo szybko wyprowadzamy w pamięci, albo na papierze, albo po prostu pojawiają nam się w głowie wzory i sprawa jest prosta i oczywista. Zakuwać najczęściej trzeba wtedy, kiedy nie rozumiemy zjawiska. Kuję wzór na pamięć, nie wiem, o co chodzi, ale wiem, że jak zapamiętam ten wzór w takiej sytuacji, że trzeba go zastosować, to na egzaminie dam radę. Zakuwać czy starać się zrozumieć? Według mnie absolutnie bezwzględnie lepiej starać się zrozumieć. Ja tak mam od dziecka, że jak czegoś nie rozumiem, to po prostu nie widzę sensu kucia na pamięć rzeczy, których nie rozumiem, ale system szkolny tak w Polsce nie działa. Zakuwać czy rozumieć? I dzisiejsze pytanie, po co w ogóle te procenty? Po co komu procenty? No i jak je zrozumieć tak, żeby nie trzeba było zapamiętywać? Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu bohaterów dzisiaj występuje w filmie. Zaraz się dowiecie, co oni są za jedni. Ale zacznijmy od spraw zupełnie ogólnych i najprostszych. Byłoby fajnie, według niektórych, gdybyśmy tylko musieli znać liczby naturalne, czyli takie liczby. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. I tak kiedyś na Ziemi było. Człowiek pierwotny parę tysięcy, parę dziesiąt tysięcy lat temu, pomijam wszystkich tych, którzy zbudowali pewne budowle dziesięć tysięcy lat temu w Turcji, którzy zbudowali pewne budowle dwieście tysięcy lat temu w Mozambiku. Jest takich parę miejsc na świecie, ale zwykły tak zwany człowiek pierwotny, który nie znał języka mówionego, musiał się niestety albo stety posługiwać tylko emocjami, uczuciami, a nie logiką i liczbami. Jeżeli miał w stadzie na przykład cztery psy, to potrafił policzyć, kiedy one są wszystkie. Jak mu zabrakło jednego, to widział, że ma trzy. Posługiwał się tylko liczbami naturalnymi, nie znał zera, a już na pewno nie znał liczb ujemnych. No i byłoby fajnie, <laughs> gdyby to wystarczało, ale okazuje się, że istnieją inne liczby oprócz naturalnych. Wiemy już, że przydaje się w życiu zero. Wiemy już, że przydają się liczby ujemne, ale przydają się też przynajmniej niektórym liczby wymierne i przydają się czasami liczby niektórym niewymierne, a jeszcze innym przydają się czasami liczby zespolone. Urojone, zespolone, nierzeczywiste. Rzeczywiste, ja je tak nazwę, zespolone, urojone i tak dalej, i tak dalej. No i pytanie, po co to wszystko komu jest potrzebne? Gdyby nie było liczb ujemnych, no to byśmy nie mogli na przykład wziąć kredytu w banku. Nie moglibyśmy opisać w jakiś zgrabny sposób, że jesteśmy coś komuś winni.
jesteśmy na minusie i tak dalej, i tak dalej. Warto znać liczby ujemne, bo przydają się w życiu. Co z liczbami wymiernymi? Czy ułamki się przydają w życiu? Wyobraźmy sobie, że mamy pizzę i jest nas dwoje i musimy się podzielić. Ciach na pół. Tu jest jedna druga i tu jest jedna druga. Znając liczby wymierne, czyli ułamki, potrafimy się dzielić nawet wtedy, kiedy mamy mniej niż jedną całość. Ułamki, czyli jakieś kawałki czegoś, przydają się w życiu codziennym. Problem się pojawia, kiedy nie mamy tak zwanego wspólnego mianownika. Na przykład ktoś podzielił pizzę na cztery kawałki, a ktoś inny podzielił drugą pizzę na sześć kawałków. I te cztery kawałki są równe, to są takie same cztery kawałki, są przystające. Tu jest jedna czwarta, tu jest jedna czwarta, tu jest jedna czwarta i tu jest jedna czwarta. Tych sześć kawałków też są takiej samej wielkości. Tu wszędzie jest jedna szósta. No i nie ma problemu, żeby tę pizzę podzielić na cztery osoby, a te na sześć. Ale przychodzi nas troje i chcemy te wszystkie liczby albo siedmioro i mamy podzielić to wszystko na przykład na siedem osób. I wtedy się przydaje coś, co się nazywa wspólny mianownik. Najprościej jest zrobić tak, że każdy jeden kawałek z tej pizzy dzielimy jeszcze na sześć, a każdy jeden kawałek z tej pizzy dzielimy jeszcze na cztery. I wtedy wszystkie te małe kawałki są identyczne, bo każda pizza jest podzielona na sześć razy cztery na dwadzieścia cztery kawałki. Mamy razem czterdzieści osiem równych kawałków. No i pytanie, jak czterdzieści osiem podzielić na siedem? Słabo. <laughs> Ale jest to do zrobienia, jeżeli znamy ułamki. Zadanie domowe. Podzielić takie dwie pizze na siedem osób. Procent to jest bardzo specyficzny, konkretny i charakterystyczny ułamek, bo procent to jest taki ułamek, który ma w mianowniku zawsze setkę. Czyli jeżeli się pytamy, ile jest czegoś w czymś, jak mamy podzielić jakąś całość na jakieś kawałki, albo chcemy ocenić, jak dana całość jest podzielona na konkretne elementy, to możemy posłużyć się, porównując różne całości między sobą, setnymi, czyli procentami. X setnych to jest to samo, co x procent. No i do czego to się przydaje? I dlaczego warto rozumieć, że procent to jest jednak przydatna rzecz, a nie tylko element służący do męczenia uczniów w szkołach. Pytamy się, ile jest na przykład soku malinowego w różnych zjawiskach, w różnych substancjach. I powiedzmy, że nie znamy procentów, znamy już ułamki, ale nie znamy procentów. Jak znamy ułamki, to bo nie ma problemu. Bierzemy na przykład ser i wiemy, że w serze jest siedem dziewiętnastych soku malinowego, czyli na każde dziewiętnaście jakichś kawałków sera, siedem z nich to jest zawartość soku malinowego. To jest część odpowiadająca temu, ile jest soku malinowego. Powiedzmy, że w czymś innym, w twarogu, soku malinowego jest dziewięć dwudziestych trzecich.
Taka jest zawartość soku malinowego w twarogu, a w asfalcie trzy piąte. No i teraz się okazuje, że sok malinowy jest bardzo zdrowy. Ja chcę mieć jak najwięcej soku malinowego w całym moim życiu. Chcę się w nim kąpać, chcę go pić. No i gdzie więcej jest soku malinowego? I do tego przydaje się tak zwany wspólny mianownik. Czyli jakbyśmy te trzy liczby w jakiś sposób tak przekształcili, żeby nie zmieniać całych ułamków, ale te mianowniki, żeby były takie same, to łatwiej byłoby porównać. I możemy na przykład zamienić mianownik na setne, czyli zamienić te ułamki na procenty, bo setne to procenty. I do tego bardzo łatwo można się posłużyć kalkulatorem albo liczyć pisemnie. siedem dziewiętnastych to się równa zero w siedemdziesięciu. Gdyby było dwadzieścia, sześćdziesiąt to jest trzy, trzy razy dziewiętnaście, sześćdziesiąt minus trzy, pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt to by było dziesięć, trzynaście, zero, sto trzydzieści, w siedemdziesięciu trzy, w stu czterdziestu, sto czternaście, sto czternaście, szesnaście za mało, czyli dwa razy tyle, trzy, sześć, sześć razy dwadzieścia, sto dwadzieścia, minus sześć, sto czternaście, szesnaście i tak dalej. I to jest, czyli to jest około trzydzieści jeden procent. Około trzydzieści jeden setnych, trzydzieści jeden procent. Tu, żeby było szybciej, tu mam taki specjalistyczny kalkulator, ale on chyba już nie działa. dziewięć podzielone przez dwadzieścia trzy to jest około trzydzieści dziewięć procent. trzy piąte to jest trzydzieści pięćdziesiątych, czyli sześćdziesiąt setnych. I mamy do porównania trzy proste liczby naturalne. trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć i sześćdziesiąt. I widać na pierwszy rzut oka, bo liczby naturalne akurat nie sprawiają nikomu specjalnych trudności. Wiemy, w czym jest soku malinowego więcej. No i tyle. Do tego właśnie się przydają procenty. A teraz chcę Wam pokazać, co się dzieje, kiedy ktoś wpada na pomysł, że jednak ten naród nie potrafi liczyć. Nie wie, co to są ułamki, nie wie, co to są procenty i postanawia brak tej umiejętności wykorzystać w handlu i marketingu. Otóż mamy takich trzech bohaterów dzisiejszego filmu. Piąty na koniec, bo to w ogóle jest rekord. Ale mamy tak, mamy o taki ze wsi koleś. Tu jest taki, co to jest napisane, że on jest wysokobiałkowy. Wysoko to znaczy, że na drugim piętrze go produkują chyba, a tamtego niżej. Tu takie o, takie o, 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 o. I mamy jeszcze o takiego i takiego. No i teraz co się okazuje? Sprawdzamy tym razem nie sok malinowy, tylko białko. Białko jest modne. Wiemy, że białko jest potrzebne do życia. Im więcej białka, tym lepiej. Białko. No i mamy, i mamy tak.
Ze wsi. jedenaście gramów na sto gramów tego ze wsi. jedenaście setnych. Gramy z gramami się skracają i mamy jedenaście setnych, czyli jedenaście procent, bo setne to procenty. Ok, następny nasz bohater, czyli strzała. Czytamy w tabelce, na sto gramów produktu mamy czternaście gramów białka. Na każde sto gramów czternaście gramów to jest białko. Jeżeli mamy dwieście gramów, to białka w tych dwustu gramach jest dwadzieścia osiem. Jeżeli pięćdziesiąt gramów, to w tych pięćdziesięciu gramach jest siedem gramów białka, czyli czternaście procent. Następny z naszych bohaterów, róg Zbycha, ma na każde sto gramów osiemnaście gramów białka na sto gramów produktu, czyli osiemnaście procent. No i mamy trzy liczby, jedenaście, czternaście, osiemnaście. Łatwo je porównać. Możemy napisać, że to jest większe od tego, to jest większe od tego. Czyli jeżeli chcemy wybrać taki produkt, w którym jest w danej masie produktu najwięcej białka, no to wiadomo, wybieramy ten. Ale to dopiero początek tej zabawy, bo ktoś stwierdził, że białko jest modne i pojawił się nasz bohater wysokobiałkowy. I wysokobiałkowy ma na okładce napisane trzydzieści. I nie wiem, czy widzicie, ale litera G jest taka jakby trochę mniejsza i jest wydrukowana innym kolorem. I w tym przypadku to jeszcze nie jest tak źle, ale na tym srebrnym mogłaby być wydrukowana trochę ciemniejszym srebrnym albo białym. Wtedy z daleka taki emeryt to w ogóle nie widzi tego G. Dobra, mamy trzydzieści. No to jak pójdziecie do sklepu, to co któryś pacjent, ło, trzydzieści. I ładuje do koszyka. Ale trzydzieści i tu trzeba zacząć myśleć gramów. No to patrzymy na tabelkę ze składem. I w tabelce ze składem wysokobiałkowy ma napisane, że na każde sto ile jest białka? Uuu, piętnaście. Czemu na okładce nie napisali, że piętnaście, tylko że trzydzieści? Tak podejrzewam, że chyba chodzi o to, żeby oszukać kupującego. Mm, ciekawa teoria, spiskowa może, spiskowa teoria, nie, nie, to tu szczera prawda. Jest trzydzieści gramów, ale jak spojrzymy na masę, jest gdzieś masa? Porcja ma dwieście gramów. I to się nie zgadza ze wspólnym mianownikiem przyjętym przez całą ludzkość, która posługuje się systemem dziesiętnym, liczbowym, nie zgadza się z procentami, bo procenty to ułamki, które mają w mianowniku sto, procenty to setne. A tu sobie ktoś przyjął, że poda liczbę nie w setnych, tylko w dwusetnych. No to tu by było dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa dwusetne, tu by było dwadzieścia osiem dwusetnych, tu by było osiemnaście, osiemnaście, trzydzieści sześć dwusetnych. No i niestety bardzo często dajemy się nabrać na takie triki i porównujemy te liczby z trzydziestką, a powinniśmy porównywać te liczby nie z trzydziestką, tylko z piętnastką. I się okazuje, że wysokobiałkowy wcale nie jest wysokobiałkowy, bo jest gdzieś w środku tej skali, czyli jest zwykłym, przeciętnym, nawet nie ze wsi, serkiem. Hmm. Ale to jest jeszcze nic. Można tak zrobić.
Że dorzucamy jeszcze jeden fajny problem. Tu mamy taki nasz bohater. I bohater ma napisane, że jest high protein. High protein, mm, to tylko dla tych, co potrafią po angielsku. I high protein ma napisane dwadzieścia gram. I to też jest jeszcze nic, bo jak już wiemy, o co chodzi, to dwadzieścia gramów na z grubsza dwieście, może nawet więcej, jakiś taki ciężki. Ale tego to nawet się nie da przeczytać. I co tu zrobić? Może tu gdzieś jest jakaś ukryta informacja. To jest po prostu taki wydruk, że nawet ci, co potrafią liczyć, nie dają rady. Nawet ci, co noszą okulary, też nie dają rady. Nie wiem, czy to jest specjalnie tak wydrukowane, czy przez przypadek. To jest po prostu nie do przeczytania. Dlatego procenty to jest bardzo fajny pomysł, bo przy porównywaniu różnych produktów wystarcza znajomość liczb naturalnych. Ale żeby się nie dać oszukać, to trzeba jednak znać te ułamki i trzeba wiedzieć, że procent to jest ułamek i te gramy nam się muszą skrócić, bo jak nam się nie skrócą, czyli tak, jak się nie zrobią i nie będzie w mianowniku wszędzie tyle samo, w tym przypadku sto, no to nie ma co tych liczb porównywać, bo nam wychodzi, o takie różne rzeczy nam wychodzą i siedemnaście dziewiętnastych, dziewięć dwudziestych trzecich i trzy piąte. Żeby szybko porównać w sklepie, to trzeba naprawdę dobrze liczyć. siedem dziewiętnastych to jest około osiem dwudziestych, dwadzieścia razy pięć to jest sto, osiem razy pięć to jest czterdzieści. No i tu by mi wyszło około czterdziestu, szybko licząc. Tu jest jeden, siedem i pół, powiedzmy, że dwadzieścia, powiedzmy, że siedem razy pięć, powiedzmy, że trzydzieści pięć, siedem i pół razy pięć, trzydzieści pięć około. No ja tak zawsze liczę i do tego się przydaje szacowanie, ale to inny temat na inny film. Tu mielibyśmy zamiast dziewięć dwudziestych trzecich, powiedzmy, że dziesięć dwudziestych piątych, około czterdzieści procent, a tu byśmy mieli, tu jest łatwo, bo pięć razy dwadzieścia, trzy razy dwadzieścia to sześćdziesiąt. Tu, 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 tu. I tak na szybko licząc, w pamięci, szacując tylko i wyłącznie, byłyby trzy liczby do porównania, dosyć łatwe, też wiadomo, o co chodzi, ale gdyby producenci nam pomagali w tym liczeniu, oni nam pomagają, utrudniając. Im trudniej, tym się bardziej trzeba wykazać. No i tyle. Lepiej rozumieć niż kuć na pamięć. Do zobaczenia.